Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Roblox na moim kanale i ze mną dzisiaj jest Bella.
Cześć.
Co ty tak cicho się witasz? Jesteśmy dzisiaj, słuchajcie, w Horror Elevator, czyli będą to troszeczkę straszne windy. Lubicie te windy, słuchajcie, także mam nadzieję, że dzisiejszy odcineczek również wam się spodoba. A jeżeli chcecie więcej wind w Robloxie, na kanale, zostawcie koniecznie łapeczkę do góry. Fajnie, jeżeli będzie ponad trzydzieści tysięcy łap do góry. Subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Włączcie sobie dzwoneczek, wszystkie powiadomienia i wpadajcie na vitoshop kropka p l oraz do Empików po VitoTeam Extra z epickimi dodatkami. A my lecimy, słuchajcie, właśnie z dzisiejszym odcineczkiem.
I dzisiaj będzie filmik też na moim kanale i wpadać.
Nie, nie będzie, nie wpadajcie. <laughs> Dobra, my lecimy z tą windą, zobaczymy, jakie dzisiaj postacie tutaj będą i czy będą naprawdę takie straszne i czy uda nam się tutaj przetrwać, więc e, czekamy na kolejną windę i za chwileczkę tam wbijamy i są tutaj widzowie w ogóle, wy nie widzieliście.
Tak.
Dobra, Bella, dawaj, idziemy do windy.
Idę.
trzy, dwa, jeden, ja już jestem, okej, jestem w środku.
Ej! No przycięła mnie, Vito.
Zamknęło się, jedziemy. Tak?
No.
Jedziemy, uwaga, kolejne piętro, zobaczymy, co tutaj...
Okej.
Predator, Bella, tutaj będzie.
To nieźle.
Weź sobie latarkę lepiej.
Ja... Ja nie lubię, Vito, jak one też lecą w telewizji.
Okej, co tu się dzieje? Uwaga, uwaga. Ej, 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 gdzie tu?
Bo to jest...
O, wow, wow, już jest!
Aaaa, brzydkie!
O nie, on już, on już atakuje, on już atakuje, uważaj, Bella, uważaj.
Nie, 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 nie. I co on nam zabierał H P?
Tak, zabrał mi H P trochę, on jest tam na górze, na tym namiocie.
A ja, Vito, jestem wśród drzew.
O nie, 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 nie. Nie, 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 on tutaj biega, widzę, ale też pada strasznie.
Mnie nic nie widać w ogóle. Aha, ha, ha.
Okej, biegnie, uważaj, Bella, on tam idzie, idzie do ciebie.
Nie!
Oj, załatwił cię chyba.
Tak!
I <laughs> Bella, nie przetrwałaś. A jeszcze piętnaście sekund.
O! Ja myślałam, że to takie łatwe będzie.
Ja nie dam rady, on tu biega, oh my god, oh my god, ja uciekam gdzieś tu w ten las.
Ja tak sobie stałam tylko, ale nieźle.
Ej, dobra, poczekaj. Bella, nie widzę go. Gdzie on jest?
Nie wiem, Vito.
Halo?
Za tobą!
Nie, dobra, udało mi się, przetrwałem! Juhu, mamy pierwszy punkt, elegancko, to mi się podoba.
No dobra, specjalnie tak zrobiłam.
Dobra, Vito przetrwał, jedziemy na kolejne piętro.
Ej, no czemu nie powiedziałeś, że wchodzisz już do windy?
Które, na które piętro? Bel, Bella, jestem cały czas w windzie, bo jak ja przetrwałem, to ja nie muszę wchodzić z powrotem.
Ale cześć, jestem.
Nie wiem, na które piętro idziemy, na dwudzieste. Dobra, okej.
Re?
Rejk. Co to jest rejk?
O, mam niezbędnik, super.
Okej. Co masz?
Niezbędnik dziewczynka napisała.
Jaki niezbędnik? Aha.
Ej, co tak ciemno?
Dobra, jestem w namiocie, jestem w namiocie.
Jest ty, taki skaczący! Oh my god.
Ej, jakie on dziwne dźwięki wydaje.
No nieźle, ja nie wiem, Vito, nie słyszę.
Ja jestem w namiocie schowany, Bella, nie wychodzę stąd.
Nie. Ja wychodzę z tych drzew.
Okej, gdzie ona jest? Gdzie on jest?
Dobra. Na namiocie, Vito!
Wow, tu jest na namiocie do góry.
O, ma takie szpony.
Oj, oj, oj. Dobra, jak on wygląda?
Patrz. A jak,
Wow, on ma takie jak Wolverine trochę szpony.
a jak on wbije te szpony tu?
Dziwny. Nie, nie wiem, właśnie on, czekajcie, uważajcie, bo on jest u was na namiocie.
Mam nadzieję, że nie. Ile sekund? dziesięć. A, to damy radę.
Może damy radę. Okej, ja się schowam tu w tym lesie.
Okej.
Okej, mi się chyba udało, nie ma go.
Dobra.
O, syn...
Gdzie on jest?
Ej, tam coś można było zebrać, tam się pojawia takie coś i można zebrać jakąś specjalną rzecz, więc będziemy musieli to sprawdzić, słuchajcie.
Co? Dziewczyna ma klucz. Skąd ona ma klucz?
Bo tu można kupować chyba jakieś dodatki. Dobra, jedziemy na kolejne piętro, uwaga, zobaczymy, jaka teraz postać nas tutaj zaatakuje i czy damy radę.
Dodatki?
Na razie dwa zero, elegancko, słuchajcie, bardzo dobrze nam poszło.
Ja chcę Samarę. Ja chcę Samarę.
Tak.
Co chcesz?
Samara Morgan, Vito.
<laughs> Jaką Samarę Morgan?
No ta, co wychodzi z telewizora.
Znowu ten sam będzie. O, jest!
Co?
Końca, końca zebrałem.
Gdzie jest końc, Vito?
Jest, zebrałem końca.
No Vito, masz mi powiedzieć, gdzie jest końc.
O, jakieś tu są rzeczy. Czekajcie, co to jest?
Ja idę też szukać, bo ty jesteś taki...
Zebrałem klucz, mam klucz. Klucz i co ten klucz?
Ty jesteś taki, że ty nie powiesz.
Gdzie z tym kluczem? Halo? Ej, ja się boję. O nie, jest na górze znowu, na tym.
Idę, szukam coś. Czy ja coś znajdę?
Na namiocie.
Halo?
O nie, o nie, goni mnie, goni mnie!
Ej, dziewczynę złapał!
Załatwił mnie! Chciałem złapać końca i nie zdążyłem i mnie złapał.
A to czyli tam jest końc? Dobra, to idę tam.
Ja, załatwił mnie normalnie, słuchajcie.
No ale co ta latarka? Przecież ona nic w ogóle nie świeci.
Ej, mam klucz, ale nie wiem, co ja mogę otworzyć nim, halo.
O, Vito! Vito, jaki byłeś padnięty.
Bella, mam klucz. Ale nie wiem, co ja mogę, jak ja...
Vito, chodź do... Chodź tutaj.
Ej, drzwi mi się zamknęły, halo.
Hmm.
O, jesteśmy.
Jestem, przetrwałam. Dobrze.
Ej, ej, czemu ja tak mam tak malutko H P w ogóle?
A skąd ja to wiem?
Ja mam klucz, ale nie wiem, co ja mogę nim otworzyć. Ej, ludzie, co mam otworzyć tym kluczem? Pomóżcie.
On ma jakiegoś pająka, Vito.
<laughs> Nie mam pojęcia, dobra. Ty masz pająka?
On, ten gościu na, na ramieniu ma pająka.
Ty, dobra.
Co to jest inne takie?
Wow. Bendy to jest Bendy.
A to ten.
Bendy jest taka gierka dziwna, ja nie wiem, ja nigdy...
Jest.
A, idzie, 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 uciekajmy, uciekajmy.
Ale czy to jest straszne?
Niby straszne, ale ja nie wiem. Ej!
Ej, robi się podłoga czarna.
Podłoga czarna się zrobiła.
O co chodzi? Trzeba Vito się gdzieś schować.
Nie wiem, ja jestem... No... Idzie!
Idzie!
Uuu, uciekam od niej.
Idzie! Dobra, uciekam tam!
Ojejku, co tu się dzieje? Popatrz, Bella!
O, pluszaka.
Tu są jakieś te, tu nie można przejść w ogóle, Bella.
Ej, Vito! Tu też nie?
Ale tu są dziwne. Bo on taki, on wiesz, on tuszem jakby...
Ej, Vito.
E, on rysuje ciągle.
Co to jest?
Gdzie on jest?
Pluszak!
Ej, tu można wejść! Ej, tu są drzwi, tu są drzwi.
Jest, dobra. Jest, okej.
Ej, ale on tu chodził, on tu chodził.
Nie, jesteśmy na bank bezpieczni tu.
Ale ja widziałem go tam.
Patrz, dziewczyna wesz... One tam weszły.
O, dobra, jest, udało się.
Jest, dobra.
Super, ale to było dziwne. To było, to było dziwne i trochę straszne.
Uuu, było to dziwne, mega. Nie spodziewałam się.
A gdzie ty jesteś, Bella?
Jestem gdzieś, Vito, w kosmosie.
Ej, no to musisz... O, jesteś, dobra, super.
Jestem.
Okej, bo mamy kolejne piętro, jedziemy na kolejne piętro, uwaga.
Okej, no dajcie mi to, co ja bym chciała. Oho.
Halloween one. Halloween one.
Oho.
Dobra.
Co to za światła?
Policja tutaj była.
Ja idę tutaj na zewnątrz.
Okej, idziemy do domu?
Nie, ja chodzę na dworze i szukam czegoś.
Ja myślę, że wchodzę... Do domu można wejść. A! Jejku, jest, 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 Bella!
Co ty narobiłeś, Vito?
Nie, centralnie wszedłem do domu i było... Nie idźcie tam, bo on jest w domu.
A! Okej, widziałam go, widziałam, co on robi.
Nie idźcie tam, bo on jest w domu.
Ale trzeba, Vito, iść do domu. A nie, on mnie goni, Vito!
Nie. Ej, ja mam klucz, tu może mogę wejść, nie.
Nie, tylko nie on.
Ja nie wiem, gdzie mogę wejść tym kluczem, Bella.
Oho, oho. Vito, jestem w domu i zabrał mi trochę H P. I co ja mam teraz, Vito, zrobić?
Musisz, Bella, uważać. Ej, pięćdziesiąt przetrwań musimy mieć, to wtedy możemy wejść do jakiegoś specjalnego tego pomieszczenia, tak jakby.
O! No, ciekawe.
W- więc dobrze byłoby to zrobić, ale ja mam klucz i nie wiem, do czego ja go mogę wykorzystać. Jeżeli wy wiecie, dajcie znać w komentarzach koniecznie, żebym wiedział, co mam zrobić z tym kluczem.
Haha.
I w kolejnym odcinku wtedy postaramy się to jakoś ogarnąć, słuchajcie. Dobra, lecimy, kolejne piętro.
Mam dziewięć przetrwań, Vito.
A ja jedenaście aż. Skąd? To ja nie wiem.
Skąd, oszuście?
Może ja w to grałem kiedyś.
Yy, tak.
Jakie, co to? O, Greeley Base. A co to było? Bo ja nie widziałem nawet, co było napisane.
Under coś tam, nie pamiętam.
Aaaa!
No!
Nie, nie zdążyłem się ruszyć.
To przez siebie!
Po co ja tam chodzę, słuchajcie, jak on...
Po co ja łażę za tobą?
<laughs> O nie, nie udało nam się przetrwać. To była dziwna jakaś postać, ale nie udało się niestety, słuchajcie.
Vito, nie gram z tobą. Nie znam tej postaci. Nie wiem, kim ona była.
Nie mogę to powiedzieć, Game Passes.
No. O. Dawaj, Vito. No dawaj.
Poczekaj, no już idę. Nie mogę jeszcze, o, jestem.
No chodź tu. Ej, on tu jeszcze chodzi!
To dzięki, Bella, po co ja tu wchodziłem w ogóle?
Jakim cudem on jeszcze tu chodzi?
On w windzie normalnie ludzi załatwił, widzieliście to?
I załatwił mnie dwa razy. Ej, nie powinno być takiej wideopcji.
Ja tu wchodzę, uwaga. O, leżą ludzie, cześć.
No.
Wstawajcie!
Okej, dobra.
Wstawajcie wszyscy.
Czy ktoś się ubrał tak samo jak ja?
<laughs> Do góry. Dobra, okej, mam latarkę, teraz niczego się nie boję, jedziemy do, na kolejne piętro.
Ja też.
Zobaczymy, co nas tutaj zaskoczy.
Też mam latarkę, ale ona trochę już ma słabe baterie.
Bella, ci świecę po oczach. Moja też, ja ci świecę po oczach.
Vito, mów prawdę.
Floor... Jeffy. O, Jeffy jest... O nie, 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 dobra.
Jeffy, Jeffy! Ty nie lubisz Jeffy'ego.
Ja nie lubię Jeffy'ego.
Więc gdzie idziemy?
Nie wiem, gdzie on jest.
On tam jest!
Gdzie?
Nie myślałam.
O, tu jest pomieszczenie jakieś, schowajmy się tutaj.
Jakaś dziewczyna stoi. No ale, ale te drzwi to nie są zamknięte!
Uwaga. Idzie? Nie, nie, myślałem, że to on, a to jakiś gościu nasz.
A to myślałam! Jejku!
Dobra, może się uda, słuchajcie.
O! Hello?
Ej, ja... Wy, wychodzimy? Okej, nie ma tu nikogo.
Hello? Nie ma Vito. A on tam na pewno będzie mógł wejść.
Bella, uważaj.
Vito. A, idzie!
Nie, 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 goni, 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 goni ludzi, goni ludzi.
Tak, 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 tak. Jest ciemność, dobra, okej.
<laughs> Dobra, uciekajmy, uciekajmy.
Dobrze, dobrze, zabrali go do siebie.
Dobra, okej. Jest! Udało się, dobra, kolejne przetrwane, czyli mamy dwanaście, elegancko.
<laughs> U mnie dopiero koniec. Okej, dobra.
Dobra, czyli jeszcze musimy zrobić osiem i...
dziesięć.
Nie, tam pięćdziesiąt trzeba było mieć.
pięćdziesiąt, Vito, a nie dwadzieścia.
I ja myślałem, że dwadzieścia.
No co ty?
To nieźle.
No to ja nie, ja wątpię.
A za te punkty ciekawe, czy coś można kupić w ogóle.
Sprawdźmy to. O, Jason! Vito. Jason.
Jaki Jason?
Jason będzie ten, co ma taką maskę na bank.
Ja się boję. Ja wiem, wiem.
Wiesz, o co chodzi? Ten z tego filmu.
A, idzie, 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 Bella, chowajmy się tutaj.
No, wiedziałam! Jason!
Nie, on tu sięga nas, sięga nas tu!
Mnie nie sięga.
Sięga, mnie sięga, mnie sięga, mnie sięga.
Mnie, się, nie, mnie nie sięga.
Ej, stoi tam koło was, ja idę sobie tutaj.
Mnie nie sięga, mnie nie sięga.
<laughs> Idę na zewnątrz, idę na zewnętrze.
Nie stójcie tam!
Ja idę na zewnętrze.
Ej, oni mnie spychają.
Ja wyszedłem na zewnątrz.
Jak ty to zrobiłeś, Vito?
Normalnie.
Nie!
Tylko jak on tu będzie szedł zaraz, to będzie nieźle, słuchajcie.
Nie, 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 nie.
Dlaczego nie ma końców do zebrania?
Nie, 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 nie! Tylko nie to!
Ucieka... O, jest, udało mi się.
Dobra. Uciekłam, uciekłam, Vito.
Przetrwałem.
Schowałam się.
Ale było ciężko, już prawie mnie załatwił, byłem na górze i mnie normalnie trafiał.
<laughs> To było bardzo dobre, Vito.
Mówię ci. trzynaście.
Dobra, kto będzie teraz?
Uhu.
Ja bym bardzo chciała tą Samarę mocą.
Samarę. <laughs> Ja mam klucz, ale nie wiem, co ja mam z nim zrobić.
Otwórz wrota do pewnej krainy e, Kitty Belki.
Jakie krainy? <laughs> Dobra, uwaga.
Co? Tak właśnie.
Co to było napisane?
Oho!
Bo ja nie pamiętam, ej, to jest jakiś...
Patrz! Lubię takie klimaty.
O, jest, jest coins, jest coins.
Jest duch! Jest, znaczy zombie!
Gdzie?
Zombie, zombie!
A jest! Dobra, dobra, widzę go.
Chodzi.
Kolejny coins. Super.
No jak ty, jakim cudem ty znajdujesz te końce, Vito?
Nie! Wow, kolejny zombiak! Dwa zombiaki są tutaj.
No wiem, jeden mnie goni!
O nie.
O jacie jest możliwość ucieczki, Vito!
Gdzie? Gdzie?
Belka! Belka, postaraj się teraz!
Ja tutaj stoję i się nie ruszam stąd.
Hop! A, no nie!
Czekajcie. O nie, o nie, idzie, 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 uciekam.
Na ten, ten można uciec, Vito!
A, goni mnie, Bella, pomóż, pomóż, pomóż.
Na dach! Na dach można!
Nie, zombiaczka, zombiaczka mnie goni.
E, zombiaczka?
siedem sekund, nie dam rady. Tak, zombiaczka. Jest!
Mnie załatwili.
Udało mi się, ale super. Dawaj, Bella, do windy szybko.
A,
czternaście, ale elegancko. Ale było ciężko, powiem wam.
yy, tylko trzy osoby albo dwie przeży- przeżyły, więc e, ciężka runda.
No to mało, mnie zombiaczka goniła, ale się udało. Mi się udało, dobra, uwaga.
O, jest, dobra, jestem w rundzie.
Kolejne piętro. Teraz zobaczymy.
W windzie.
Ej, co, ciągle to coś innego jest na każdym piętrze praktycznie.
O, chyba to samo będzie.
Graveyard. To będzie to samo?
Tak, tak!
Tak, znowu. Ej, dobra, dobra.
I ja chcę na dach.
Końsy, ja zbieram końsy, ja zbieram końsy.
O, jest końc. No to co ja jestem jakaś?
Bo tu jest bardzo dużo tych końców. I da się na ten dach, jak ty mówisz, że tu...
Ej, już mnie coś bije, Vito.
Jest, ja wskoczyłem!
A nie, no zostaw mnie!
A ja wskoczyłem, Bella!
No już są...
Siema!
Czemu oni się tu spałnią?
O, zaświecę ci drogę, dawaj, dawaj, dawaj tu!
Tam, gdzie ja jestem? Jest!
<laughs> O, ci farto!
Dobra. Dzięki! E, dzięki ludziom, bo weszłam na ich głowy, Vito.
<laughs> Mi się udało tutaj wskoczyć. Ej, chodzą zombiaki, ludzie, chodźcie tu na górę!
Le, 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 le.
O nie, już jedna osoba leży.
Chodźcie tu! Chodźcie tu!
Nie, nie, nie. Chodźcie, chodźcie.
Chodźcie!
Tutaj dawajcie.
Chodźcie!
Na górę.
Jest! Dobrze to prze przetrwałam. Mam jedenaście y, przetrwań.
To ja piętnaście już będę miał.
No i co to?
No i dobrze bardzo.
A ty w to grałeś?
Okej, jest. Udało się.
Szybciej.
Super, będziemy mieli piętnaście już elegancko, ale do pięćdziesięciu to raczej nie dojdziemy dzisiaj, słuchajcie, bo <laughs> będzie mega ciężko, bo...
O. No raczej nie. Chyba że można jakoś ten, skipnąć.
No właśnie, no nie można, ja nie wiem właśnie, muszę zobaczyć, musimy, jak deadnet, to zobaczę, czy tam czegoś nie ma do kupienia w sumie.
Z jakieś końce czy coś. Pońsy, ja w to wejdę.
Jakieś pońcy, bo pońcy mamy, ale właśnie nic nie wychodzi.
Nie. Oho. Devil. Devil, Vito.
Devil? Było napisane? Bo ja nie widziałem.
O, o. Patrz, czerwono się robi.
O nie, o nie.
Co jest grane?
Dlaczego czerwona winda?
Ej, patrz, oni tu!
A!
Ha! W ostatniej sekundzie się strzeliłam, o co chodzi?
Jak to mnie... Ej, ja nie wiedziałem, o co chodzi, ale mnie załatwili teraz, wiecie co, to było niezłe.
Tak, dobrze. Ja cię dosignę, Vito.
To było niezłe, słuchajcie, dobra. Co my tutaj mamy?
To było ciężkie, Vito.
Możemy coś kupić, Game Passy jakieś. Buy.
Game Passy? Nie kupuj Game Passu.
Nie mogę, nie mogę kliknąć, nie mogę kliknąć tego coś. Nie wiem, o co chodzi, ale dobra.
No widzisz.
Tutaj jakbyśmy mieli pięćdziesiąt, to możemy wejść tutaj, ale no ciężko będzie zrobić pięćdziesiąt.
Okej.
Dobra, idziemy, idziemy do windy szybko, bo już zaraz kolejne piętro, uwaga.
Możemy następnym razem. Ja jestem.
Bella przetrwała, ja nie wiedziałem, o co chodzi, słuchajcie, i spadłem na dół.
Ale nie czepiaj się, bo i tak masz więcej ode mnie.
Podłoga się otworzyła i spadłem na dół.
No dobrze, że oni tu skakali, bo ja bym też spadła, Vito, na dół.
Dobra, uwaga, zobaczymy, co to będzie teraz za piętro, uwaga.
I nie wiedziałam, o co chodzi.
O.
Granny!
O!
O nie, babuni dawno nie było.
Babunie! Zrób babunie, Vito.
Nie, nie boję się, boję, nie umiem już.
Ej, trochę umiesz.
Dobra, idziemy, idziemy. Ej, to jest jej dom, faktycznie, to jest dom babuni.
Ej, coś tu się świeci.
Dobra, idę po, idę po końca, idę po końca.
Końc! O nie, ktoś mi go zabrał.
Jest, mam końca.
I Vito też zabrał końca.
Jest babunia na dole! Uwaga, uwaga, widzę ją!
Na dole!
O nie, jest tam.
Na dole! Ej, to się otwiera.
Dobra, ja będę tutaj schowany, bo ja się jej boję.
To się otwiera, Vito.
Dobra, jedną osobę złapała.
O. <gasps> Ty! Widziałeś to?
Ej, ona mówi I see you, Bella.
Nie.
O, drugą osobę złapała.
Nie widź mnie!
O nie, ona mówi I see you i to jeszcze tak strasznie mówi. Poszła do windy, uwaga.
Powiedz, Vito, jak ona to mówi.
I see you, ona taka mówiła. Dobra, cztery, cztery sekundy, tak?
<laughs> Ja już jestem w windzie, Vito, wiesz? No.
O nie, to dopiero ja teraz. Okej, dobra, udało się przetrwać, super.
Przyniosło mnie.
Ej, ja jestem poza windą w ogóle.
Bardzo dobrze.
O, jestem już w windzie.
To była łatwizna.
Ja mam klucz, ale nie wiem, co z nim zrobić.
Ale gościu ma fajnego skina.
<laughs> Jakiego?
Zobacz, taka jakby ta żaba.
Żaba? A no faktycznie.
Ale jest... Znowu Jason!
O, Jason. Ja, co to było z tym Jasonem?
I ja, ja, ja tu wskakuję.
A tu na górę, na górę, na górę, na górę.
Ja tu wskakuję.
Ale on tutaj może sięgnąć, ja wam mówię.
Może, ale on sięgnie tu właśnie z tamtej strony, wiesz?
Może. A, już jedną osobę załatwił, idzie z siekierką.
A tu nie sięgnie, bo będzie tracił czas na nich.
O nie. O nie.
Nie patrz.
<laughs> Ej, ktoś ma koszulkę Vito w ogóle.
Uważaj, bo tu się można spychać.
Ja nie widziałem tego.
Jaki?
<laughs>
Ale kozak! No to niezła dziewczyna.
No to nieźle. A skąd to na to ma w ogóle?
O ja. Propsy dla niej.
Propsy, propsy.
Ej, Vito.
Co?
Przecież musisz zmienić na to.
Ja wiem.
Weź zmień w końcu swój awatar.
Wiem.
Ej, na bank ktoś stworzył, wiesz?
Piękna ta koszulka.
Tam, gdzie awatary się robi.
Ładną masz koszulkę.
Superancko.
<laughs> Super, ktoś ma koszulkę Vito, naprawdę, tego to się nie spodziewałem akurat.
No, a kto będzie miał Bellę?
Ej, dlaczego? Nikt nie będzie miał. Gdzie tak? O, patrzcie. Widać, <laughs> ale epicko to wygląda.
Ale fajnie.
Super wygląda.
Oho, teraz jest nie wiadome, co to będzie.
Dobra. Nie wiadome.
I oni skaczą.
Ej, ej, ej.
Czyli można iść.
Ej, można i coś tu dziwnego jest.
Dobra, końcy, dajcie końcy, daj.
Ej, o nie, idzie królik!
A! Nie, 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 Pikuś, nie atakuj!
Pikuś, pikuś, pikuś! Tam jest jajko, zebrałaś jajko!
Zebrałam jajko, ale Pikusiu, ja ci daję jedzonko zawsze, nie atakuj mnie.
Ja też zebrałem jedno. Gdzie on jest?
Okej.
Mam t-shirt Vito.
<laughs> No pan wszędzie może chodzić, Vito.
<laughs> Ej, tu można wejść. Wow, tu jest parkour jakiś.
No to super ekstra bomba.
Ktoś tu coś zebrał chyba.
Bella już padła. Oho, i lawa.
Nie, to ja tu jestem cały czas.
Ale Kiuik tego nie przejdzie, Vito.
Jakieś dziwne dźwięki w ogóle.
Aha, czyli bez sensu tam iść.
No nie ma sensu tu iść.
Dobra. Ej, idzie tu!
Ale idzie królik, idzie, idzie, idzie.
Idzie tu. Ale na lawę nie wskoczy.
Wiem, widzę. Oj, wpadł do lawy chyba.
Ha, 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 ha.
Ha, ha, ha.
Ej, nic nie widzę.
Udało się.
Dobra, szesnaście.
Dlaczego zginąłem ja? I ty też zresztą.
Nie.
Tak, zginęliśmy.
Nie Vito.
Tak, zginęliśmy wszyscy. Nie wiem jakim cudem.
Ale dlaczego niby?
Ja, to było jakieś oszustwo. Ej!
Pet Cemetery?
Ja chcę wejść tam, do windy, nie...
Zaraz nas tam wpuści, Vito.
O, dobra, idę. Co to jest? Pet, co?
Pet Cemetery, Vito, nie mogę wejść.
O nie, o nie, o nie, o nie, nic tu nie widać, Bella, ciemno jest strasznie. Ja się boję.
Uuu, ja lubię, ja lubię takie klimaty.
Nie, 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 za ciemno tu, ja nic nie widzę.
Co się zaraz wydarzy?
Ja wiem, ale ja nic nie widzę.
Kto będzie biegał i nas atakował?
Oj. Gdzie oni są? Halo?
Halo, ludzie.
Halo?
Jest, gościu, jest! Z maską chyba taką chodzi i atakuje nas.
Co? A widzę, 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 tak, tak, tak. Widzę, uciekam.
Dobra. Okej, okej. O, to dziewczyna, dobrze, dobrze.
O.
Chodźmy w tej całej naszej takiej zgrai.
Nie wiem, gdzie on jest. Nic tu nie widać.
Chyba jest za nami, ale nie wiem, Vito.
O, tu jest, tu jest, tu jest, widziałem go przez chwilę.
Ta, ej, Vito.
Okej, dobra, chyba się udało.
Gdzie się podziałeś?
Jest, udało się.
No mnie jeszcze nie przy... Okej, dobra, przyniosło.
O, już, dobra, dziewiętnaście mam, super, do dwudziestu dojedziemy chyba, słuchajcie, myślę, że na luzie. Dobra.
Ja mam siedemnaście.
Czekamy na kolejną win- na kolejne piętro.
To jest niesprawiedliwe. Gdzie jest ta dziewczyna z piękną koszulką?
Jakie piętro teraz? Uwaga!
No dajcie ją.
One, go.
No dajcie.
Granny znowu!
Ha!
Granny lubię akurat, to spoczko.
Łatwizna.
Łatwizna, bo trzeba pójść tam szybko na górę.
Łatwizna, Vito. Gdzie ja się ten?
O, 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 tu, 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 tu.
To...
O, i jest koń.
Ej, nie ma mnie tam z wami.
Jest koń.
Odrodziłam się gdzieś poza mapą w ogóle.
Jest, babunia, cześć!
Dobra, stoję i nic mi nie grozi.
Cześć, babunia.
Przez dwadzieścia sekund muszę tak stać.
Wow, poszła do windy Bella ona.
No i was złapię, a mnie nie, bo ja jestem za budynkiem.
Nie. E. Nie wiem, gdzie ona jest w ogóle. Ej, teraz nie widać jej w ogóle.
Halo? Halo, babuniu.
O nie, o nie, o nie, o nie, gdzie ona poszła?
Babciusiu.
Przestań, Bella. Bo nie wiem, gdzie ona jest. O, jest, jest, w windzie była.
Babciusiu. Oni są na górze.
Dobra, udało się, juhu! O, mam klucz, to tu mogłem wejść.
No i dobra. Ej, to może na każdej mapie są takie miejsca?
Ja! Może, ale widzisz, miałem klucz czerwony, mogłem tam wejść.
I ona tam na bank nie wchodzi i mogłeś się schować.
Dobra, tak, mogę się tam schować. Dobra, jeszcze jedno piętro, słuchajcie, zrobimy.
O.
Zobaczymy, co nam tutaj wypadnie, bo była babunia, która już była. Uuu, dead day.
O, tego nie było.
To jest straszne coś.
Dobrze, dobrze, Vito. Ja nie wiem, co to jest.
Uwaga. Wow! Fajna muzyczka.
Cave? Nie, to jest las.
P ej, ej, ej.
A co oni robią?
Ej, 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 ej.
Trzeba, Vito, małpować po nich.
Co ty? Oła! Coś co mnie uderzyło?
Ej!
O nie, tu jest, tu jest!
Ej.
Jakiś dziwny gościu. Taki w, w kapturze.
Vito, ja gdzieś skoczyłam i ja nic nie widzę.
Taki w kapturze dziwny.
Aha. O, dobra.
O nie, patrzcie na niego. I tu jest coś, on tu coś ma, jakąś tą.
Siemanko. Weź się zabierzcie tego gościa ode mnie.
O nie, nie, nie. Dobra, u... ej, jestem w windzie.
Ktoś mi zadaje H P.
Ej, nie ma go.
Nie! Nie! Nie!
Jest na górze?
Nie ma dla mnie ratunku!
Jest, jest, chodź tu do windy, do windy, do windy, do windy.
Nie ma!
O nie.
O.
Idzie tutaj.
Oni, Vito, weszli na dach!
Jest. Udało się, słuchajcie, udało się przetrwać kolejne piętro, także epicko. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Jeżeli chcecie więcej e, tego typu odcinków, czyli windy na kanale, zostawcie koniecznie łapeczkę do góry, subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, włączcie sobie dzwoneczek, wszystkie powiadomienia i wpadajcie na vitoshop kropka p l, a my się z wami żegnamy i widzimy się jutro w kolejnym filmie. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!
Pa!